Dziewiąta trzydzieści pięć, podejście drugie, zaczynamy. Cześć, tu Lidka z kanału Joga Teraz. Fajnie, że jesteś. Dzisiaj przygotowałam rozgrzewkę, ponieważ wiele osób pytało o to, od czego w zasadzie zacząć. I to będzie takie wprowadzenie, przygotowanie naszego ciała do dalszego treningu, do dalszych ćwiczeń, ale też dobrze mm, będzie się nadawało na taki krótki, poranny rozruch, na coś, co możemy wrzucić szybko i się troszeczkę poruszać, pooddychać. Także jeżeli macie przygotowaną przestrzeń, wystarczy podłoga, to zaczynamy. I wystartujemy sobie ze skłonu. Kolana ustaw szerzej, usiądź pośladkami na piętach i teraz wyciągnij ręce do przodu. Na razie odłóż ręce, odłóż głowę. Złap kontakt z oddechem. Głębszy wdech, pełniejszy wydech, kolejny wdech i wydech. Zacznij delikatnie kołysać miednicą na boki, przesuwając ciężar ciała z prawej strony na lewą, sprawdzając, co dzisiaj w Twoich biodrach słychać. Jeszcze dwa, trzy ruchy i zatrzymaj się w centrum, wyciągnij się rękami nieco bardziej do przodu. I teraz przejdź do klęku podpartego. Ustaw kolana pod biodrami, dłonie pod barkami, czyli zazwyczaj je trzeba troszeczkę przesunąć pod siebie. I teraz zrobimy sobie prawie klasyczne kocie ruchy, ale rozłożymy je na części pierwsze. Czyli najpierw zobaczymy, co może nasza miednica zrobić. Podnosisz guzy kulszowe w górę, czyli miejsca pod pośladkami w górę. I na wydechu opuszczasz guzy kulszowe w dół, napinając pośladki. Wdech, guzy kulszowe w górę, wydech, pośladki w dół. Jeszcze raz, guzy kulszowe w górę, guzy kulszowe w dół. I teraz znajdujemy coś po środku, tak aby nasza kość krzyżowa była równoległa do ziemi. I skupimy się na łopatkach. Naprzyj dłońmi na ziemię, rozsuń łopatki od kręgosłupa. I teraz ściągnij łopatki, ciągnij ziemię pod siebie. Zobacz, co to daje w układzie, w pracy Twoich łopatek. I teraz znowu pchasz dłońmi matę w przód, starasz się nie ruszać miednicą. I ściągasz łopatki, podciągasz ziemię pod siebie. Jeszcze raz.
Naprzyj dłońmi na matę, odsuń lekko barki od uszu i pociągnij ziemię pod siebie. Podwiń teraz palce stóp, usiądź pośladkami na piętach. Ja skręcę się do Was przodem, bo będzie przeszkadzać mi ściana. Kolana szerzej, palce stóp podwinięte, tak żeby uelastyczniać też stopy. Rozciągamy ręce równolegle do ziemi, zwijamy dłonie w piąstki i zataczamy dłońmi kółeczka wokół przedramion. Jednocześnie przesuwamy ręce w górę i jednocześnie oddychamy. I teraz swobodnie w dół. Tak, warto jest pamiętać o zdrowiu naszych nadgarstków, ponieważ w praktyce często używamy podporów, obciążamy dłonie, które nie są przyzwyczajone do tego, aby dźwigać ciężar. I teraz w drugą stronę. I zazwyczaj po jakimś czasie praktyki przychodzi do nas ból nadgarstków i wtedy trzeba się troszeczkę bardziej na nich skupić, a lepiej wiadomo zapobiegać niż leczyć. I ostatnie kółko do góry. Zatrzymaj ręce w górze, czuję, że ramiona już zaczynają pracować i otwieramy energicznie dłonie i zaciskamy cały czas z oddechem. I to ćwiczenie zazwyczaj na zajęciach trwa tak długo, aż wszyscy na sali <laughs> zaczną się uśmiechać i wywracać oczami, także jeszcze chwilę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz opuść ręce równolegle do ziemi, zawieś łopatki na szkielecie klatki piersiowej i teraz prawą dłonią sięgnij do lewego ucha. Delikatnie przeciągnij głowę w prawo, rękę w lewo i zobacz, skręcisz bark do przodu, rotacja wewnętrzna i skręcisz bark do tyłu, ściągniesz łopatkę. Rotacja wewnętrzna w barku i zewnętrzna. Jeszcze raz. Do przodu, do tyłu. Świetnie, ręce równolegle już powinny się delikatnie uaktywnić i lewa dłoń na prawe ucho, przeciągamy głowę lekko w lewo, bez przesady. I teraz prawy bark rotuje do wewnątrz, do przodu i na zewnątrz. Wszystko w towarzystwie oddechu. I jeszcze jeden raz. Świetnie. I rozluźnij ręce. Bardzo dobrze. Opuść grzbiety stóp na ziemię. Palce stóp dosyć popracowały. I teraz wyciągnij ręce tak jak przed momentem do skłonu, ale sięgnij opuszkami palców dłoni dalej. Unieś biodra, podwiń palce i przejdź do pierwszego psa z głową w dół. Spójrz na swoje stopy, ustaw stopy na szerokość bioder. Ugnij kolana, tak aby odblokować biodra. Zrób kilka oddechów.
I bardziej postaraj się powydłużać, poprzeciągać, niż usztywniać na bezruchu. Poprzesuwaj sobie pięty na zmianę w dół, raz prawa, raz lewa, będąc bardziej w takim kocim ruchu. Bardzo dobrze. I zatrzymaj się w centrum. Teraz ugnij kolana i dynamicznie wyrzuć prawą stopę po zewnętrznej stronie prawej dłoni. Unieś prawe ramię w górę, lewa ręka zostaje na macie, wdech. I wydech, opuść prawą rękę w dół i teraz spróbuj oprzeć prawy łokieć o podłoże, zginając lewą rękę w łokciu. Wdech, otwórz rękę w górę. I wydech, ściągnij prawy łokieć w dół na tyle, na ile możesz, lewy pośladek napnij. Odłóż dłoń do dłoni, odstaw stopę do tyłu, do psa z głową w dół. Rozluźnij głowę, twarz skierowana w stronę stóp. I uginając nogi, przesuwając ciężar ciała w tył, z wydechem lewa stopa w przód. Jeżeli stopa nie dolatuje z jakichś powodów, to staramy się bardziej. A tak serio, przesuwamy sobie dłonią stopę w przód. I teraz lewa ręka w górę, prawa ręka odpycha ziemię i z wydechem uginasz lewy łokieć, opierasz lewą dłoń za uchem, prawa ręka się ugina, schodzisz niżej. Wdech do góry, otwórz ramię, broda do mostka i wydech, zejdź niżej. Ostatni raz, wdech, noga prawa prosta, wydech, łokieć do podłoża i połóż dłoń do dłoni, przejdź do psa z głową w dół. I teraz uklęknij, zginając ręce w łokciach. Najpierw zobacz, oprzyj brodę, mostek na macie i uniesiesz kolana, położysz się na podłożu. Dobrze, raz jeszcze. Broda, mostek na matę. Uginasz kolana, opuszczasz miednicę. Grzbiet stóp na ziemię, układasz łokcie pod barkami. Jeżeli czujesz dyskomfort w lędźwiach, to możesz wysunąć ręce do przodu, ale to jest sygnał, że trzeba się tą okolicą zająć. Wybierz dystans dla siebie. Dociśnij stopy, lekko napnij pośladki i teraz pociągnij dłońmi i łokciami matę w stronę bioder. Zobacz, co to zmienia w pracy Twoich łopatek. Prowadź oddech.
Pięknie. I teraz opuść tułów, połącz nogi ze sobą, przenieś ręce do tyłu, wnętrza rąk do sufitu, ściągnij łopatki i równocześnie podnieś nogi do góry, pociągnij rękami w stronę stóp, ale twarz patrzy na wprost, nie zadzieraj głowy. Dociśnij nogi do siebie, napnij pośladki, łopatki w głąb, ręce w tył, jeszcze trzy, dwa, jeden. Odpocznij, oprzyj policzek, puść pięty na boki. Świetnie, połącz nogi, ściśnij nogi ze sobą, kość łonową dosuń do podłoża, wdech i z wydechem nogi w górę, klatka piersiowa w górę, broda lekko w dół. I teraz się koncentrujesz na tym, aby uaktywnić mięśnie tyłu ciała. Na trzy, na dwa, na jeden. Bardzo dobrze. Oprzyj policzek, puść pięty na boki. Dwa, trzy oddechy. Uff, świetnie. Podwiń palce, połóż dłonie przy klatce piersiowej i przejdź do siadu pośladkami na piętach. Kontrpozycja, rozciągamy teraz kręgosłup w drugą stronę. I teraz przejdź dłońmi w lewo, oprzyj brzuch, klatkę piersiową na lewym udzie, a prawą ręką wyciągaj się bardziej do przodu. Opuszczaj prawe biodro, prawa ręka w przód, czyli dwa przeciwne kierunki. Oddychaj do prawej talii. Świetnie, przejdź do centrum i na prawą stronę. Układasz brzuch, klatkę piersiową, w zasadzie mostek, ponad prawym udem. Lewa ręka aktywnie się wyciąga do przodu, lewy pośladek zbliża się do lewej pięty. Głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Na trzy, na dwa, na jeden. Pięknie. Wróć do centrum. Przejdź teraz do psa z głową w dół. Teraz unieś pięty, ugnij kolana, podnieś guzy kulszowe w górę, czyli zrób wklęsłe plecy z początku treningu i z wydechem wyprostuj nogi w kolanach. Nie musisz super intensywnie opuszczać pięt, ważne, żeby doprostować nogi. I raz jeszcze ugnij kolana, podnieś pośladki, wdech, plecy wklęsłe, wydech, wyprostuj nogi. Twarz skierowana na stopy i ostatni raz. Ugnij kolana, unosząc pięty, odepchnij się od rąk i z wydechem wyprostuj nogi, zostań na trzy oddechy.
Na dwa. Na jeden. Świetnie. I teraz podejdź stopami powoli w stronę dłoni i rozstaw stopy szerzej niż biodra. Ugnij kolana i unieś pięty, czyli przechodzimy do takiego kucnięcia z uniesionymi na razie piętami. I tutaj pobaw się trochę tą pozycją, poskręcaj się, wymasuj biodra. I teraz lewa ręka pod lewe udo, prawa ręka i prawe kolano mocno na zewnątrz, skręt w prawo, na trzy oddechy. I opuść prawe ramię, prawe ramię pod prawym udem, przesuwasz je na zewnątrz, lewe ramię, lewe kolano do tyłu. I teraz mam prośbę, jeżeli są jakieś pozycje, które nie są dla Was dostępne, napiszcie w komentarzu, będziemy rozpracowywać te tematy, tak aby stopniowo móc przechodzić do kolejnych asan. I wróć do centrum. I teraz ułóż dłonie na ziemi, odsuń pięty szerzej niż palce i powoli troszeczkę wyprostuj nogi, unieś biodra. I znowu ugnij kolana, podnieś pięty, wdech, pięty szerzej, tułów delikatnie w dół, kolana zgięte. I ostatni raz, wdech, wydech. Zostań teraz w skłonie, zobacz na swoje stopy, wewnętrzne krawędzi stóp równoległe do siebie. Zginamy nogi po to w kolanach, aby troszeczkę odblokować biodra. Złap dłońmi za łokcie, delikatnie pokołysz. Zrób głębszy wdech, pełniejszy wydech. Oprzyj dłonie i usiądź. I co? To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za obecność. Napiszcie w komentarzu, tak dla zabawy, jakim zwierzęciem się dzisiaj czuliście, będąc tutaj na macie, eksplorując te ruchy razem ze mną. Jeżeli są jakieś trudności, dajcie znać, napiszcie minutę w filmiku, gdzie one występują i będę się starała rozpracowywać dla Was te tematy. Odsyłam Was też do nagrania treningu cud, podstawy aktywacji mięśni brzucha, bardzo przydatne, jeżeli chcemy pracować w sposób efektywny i skuteczny. To co, wszystko na dzisiaj. Dajcie lajka, jeżeli Wam się podobało i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!